Drogi Trygonie Ziemi, byku, panno i koziorożcu, w tym tygodniu obchodzimy Noc Kupały i tutaj symbolika tego święta jest taka, że puszczano w tę noc wianki, nasi przodkowie na ziemiach Słowianie. I była to noc nieskrępowanej miłości i było na to społeczne przyzwolenie. Jeśli jesteście ciekawi tego, to możecie odnaleźć informacje na ten temat w internecie. A dzisiaj symbolicznie mamy światło pływające w wodzie i przechodzimy już do czytania. A Noc Kupały prawdopodobnie była obchodzona przez cały tydzień, ale symbolicznie to czytanie jest na noc 21-22 czerwca. Tutaj w trygonie Ziemi mamy w emocjach u byka, karta po lewej stronie, kartę diabła. Karta diabła to może być przede wszystkim chęć wejścia w romans, taki tak zwany pozamałżeński, wiadomo, trzecia osoba, ale niekoniecznie. Może to też być wszystko w Twoim życiu to, co ciągnie Cię w dół, tak jak ten diabeł trzymający w łańcuchach zakutych za szyję te dwoje, prawdopodobnie za chwilę kochanków. To może być za dużo jakichkolwiek sobie wymyślisz używek i ty już sama wiesz najlepiej, co to jest. I takie zbytnie oddawanie się przyjemnościom. Na to, drogi byczku, droga byczko, uważaj, nie tylko w noc Kupały. Jeśli chodzi o pannę, karta środkowa, siódemka monet. No mało tutaj mamy w tej karcie emocji. Panny chyba nie mają czasu na emocje. Być może są wśród Was, drogie panny, takie panny, które po prostu skupiają się na pracy teraz. Widzimy na tej karcie młodzieńca, młodego chłopaka, który ma taki zgarbiony grzbiet i widać, że jest bardzo zmęczony. Chyba nawet nie ma się siły uśmiechać, ma taki jakby... No nie, nie uśmiecha się. Natomiast jest zadowolony. Podpiera się o motykę, ponieważ widzi owoce, które wyrosły na tym krzewie, który to krzew wcześniej pięknie pielęgnował. No i mamy tu metaforę cieszenia się pierwszymi efektami ciężkiej, wytężonej pracy. Może panny się uczą, może ciężko pracują i chwilowo część z Was nie ma po prostu ani siły, ani czasu na amory. No a koziorożec, karta po prawej, karta księżyca. Gdybyś, drogi koziorożcu, nie był znakiem ziemskim, a znakiem wodnym, na przykład szczególnie raczkiem, to byłaby dla Ciebie bardzo szczęśliwa karta, bo to jest karta raka. Ale nie jesteś i No nie jest to Twoja energia, jest to karta iluzji, może nie do końca możliwości oceny faktycznej ludzi i zdarzeń, ale też energia, która nas przestrzega, żebyśmy nie szli złą ścieżką w życiu, nie szli na jakieś skróty, bo ten rak za chwilę w tej poświacie księżyca w pełni wypełźnie z tej wody i po prawej mamy wilka. Niestety wilki ukrzywdzone tutaj zostały na tej karcie, bo to jest zła droga, symbolicznie zły wilk, rozumiecie? A po lewej stronie mamy pieska, czyli piesek, dobra droga, rozumiecie? Bardzo duże uproszczenie, no ale wiadomo, że to tylko symbolika. Więc jest tutaj taka energia, która może jakoś koziorożca rozproszyć, a jest to troszkę niespokojny tydzień, bo w tym tygodniu mamy też przesilenie letnie, najdłuższy dzień w roku, najkrótszą noc i masz prawo czuć się nieswojo trochę. Drogi Trygonie Ziemi, byku, panno i koziorożcu, życzę Wam bardzo dobrej nocy Kupały i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie.